No na pewno mu się podobasz. Na bank mu się podobasz. Cześć, to ja, Maxi. I mam dzisiaj dla Was solidną porcję znaków, że mu się podobacie. Aż dwadzieścia. No to co, lecimy? Znak numero uno. Zachowuje się przy Was jakoś tak inaczej niż przy innych. Nieważne, czasem jest super miły, czasem będzie dosyć złośliwy. Kto się czubi, ten się lubi, nie? Więc zwróćcie na to uwagę. Czy przypadkiem traktuje Was jakoś dziwnie, inaczej? Hmm. Znak numer dwa. Zawsze w zasięgu wzroku. Idziesz na kawę. Darek. Idziesz na lunch. Darek. Wychodzisz z pracy. Darek. Jesteś w parku. Darek. Darek. Patrzy na twoje usta, jak do niego mówisz. Darek nie może się im oprzeć i po prostu ciągle patrzy na twoje usta. Mm. Znak numer cztery. Darek zawsze stoi przodem do ciebie. Chce wypełnić całą twoją przestrzeń swoją osobą. Jego tors jest skierowany w twoją stronę, jego stopy są skierowane w twoją stronę, jego oczy są skierowane w twoją stronę. Ach, ta mowa ciała. Znak numer pięć. Darek za wszelką cenę stara się zrobić na tobie wrażenie. Darek opowiada ci o, o tym, jak skakał ze spadochronem w Iranie i jak łowił szczątki Titanica. Tak, to było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Ach, ten Darek. Co to nie on? Znak numer sześć. Ej, spróbuj nie uśmiechać się na widok czekolady i lodów z bitą śmietaną z posypką czekoladową. Nie da się nie uśmiechać, jeżeli po prostu tak strasznie masz ochotę na to coś. Więc Darek będzie się ciągle do ciebie uśmiechał. Znak numer siedem. Darek jakimś cudem zawsze cię dotyka, jak ma do ciebie jakieś pytanie, albo wita się z tobą i tak delikatnie po przyjacielsku zupełnie cię przytula, albo przeprowadza cię ręką przez drzwi, a jak cię przytula, to zazwyczaj kładzie rękę nisko, nie wysoko. Bo wysoko to dla kolegów jest zarezerwowane, ale nisko. Och, Darek. Darek szuka fizycznego kontaktu, bo mu się podobasz. I jest bardzo nerwowy. Ok, znak numer osiem. Będzie się dotykał za szyję, będzie poprawiał ciuchy, będzie się napinał, będzie, będzie podenerwowany i będzie cały czas poprawiał swoje ciuchy i cały czas poprawiał to, jak siedzi. Znak numer dziewięć. Idzie obok lub za tobą. Faceci mają to do siebie, że mają dłuższe nogi, a więc też chodzą szybciej niż my. My mamy szpilki, obcasy. My to mamy przechlapane. Ale on nie będzie wcale z tobą na wyścigach. On będzie chciał dotrzymać ci kroku. Darek dzwoni do ciebie pod jakimś zupełnie nieistotnym pretekstem. Typu, widziałaś mój długopis? Leżał na biurku. A co u ciebie w ogóle słychać?
Zawsze stosunkowo szybko odpisuje na es em esy. Generalnie Darek naprawdę dobrze zna twoje imię i będzie je bardzo często powtarzał. Aniu, Aniu, to co z tym długopisem? Aniu, a byłaś na lunchu, co dzisiaj dobrego? Aniu, a może poszłabyś ze mną na kawę piątą? Kolejny znak. Darek jest żywo tobą zainteresowany. Pyta, jakie studia? Jakie pasje? Dlaczego? I co dalej? Co robisz po pracy? Co robisz przed pracą? Darek jest po prostu ciekawy. Znak numer czternaście. On nie tylko pyta, ale pamięta. W zwykłej rozmowie wyjdzie, czy pamięta o tym, o czym mu mówiłaś wczoraj, tydzień temu i miesiąc temu. Jeżeli facet pamięta, co mu mówiłaś, na bank mu się podobasz. Słuchajcie, faceci są generalnie bardzo prości, więc jeżeli nie traktują cię poważnie, to raczej nie poznają cię z rodziną i znajomymi, no bo po co? Więc jeżeli facet chce cię przedstawić rodzinie lub przyjaciołom, coś w tym musi być. No to załóżmy, że poznajesz rodzinę i przyjaciół. Okazuje się, że oni wszystko o tobie wiedzą. Tak, tak. Darek im dużo o tobie opowiadał. Same plusy. Ej! Jeżeli facet otwiera się przed tobą i mówi ci o tym, co go smuci i trapi, a wiecie, że mężczyźni nie za bardzo lubią rozmawiać o emocjach i mają trudności w otwieraniu się, to naprawdę duży znak. Faceci zazwyczaj pragną zrobić na nas wrażenie i udają, że wszystko jest piękne, kolorowe, że są wyżsi niż są, że są więksi niż są i że mają niesamowite osiągnięcia. Ale z drugiej strony, jeżeli czują do Was zaufanie i czują się w Waszym towarzystwie komfortowo, to powiedzą was, Wam również o tym, co ich trapi i to jest naprawdę duży plus. Jeżeli podobasz się facetowi, to nie będzie miał problemu z inicjowaniem kontaktu. Będzie dzwonił, będzie pisał. Numer dziewiętnaście. Naprawdę przesłodkie to, jak on pisze z rana: dzień dobry, kwiatuszku. I wieczorem pisze dobranoc, śpi dobrze, kolorowych snów. To takie słodkie i kochane. Ale tak naprawdę to znaczy, że myśli o tobie, jak się budzi i zanim pójdzie spać. To naprawdę miłe. Teraz punkt dwudziesty. I teraz będę bardzo poważna, dlatego że to jest poważny punkt. Ponieważ bez tego punktu cała reszta, cała dziewiętnastka tak naprawdę nie ma znaczenia. Bo jeżeli facet robi to wszystko sporadycznie, raz na miesiąc, raz na trzy tygodnie, to nie podchodzi do Was poważnie. Więc jeżeli podobasz się facetowi, to on będzie konsekwentny, będzie systematyczny i będzie zawie- zabiegał o Waszą atencję praktycznie każdego dnia. Więc um, systematyka to jest znak numero uno. No i co, dziewczyny? Ja myślę, że ten Darek jest całkiem spoko. Dajcie mu szansę. Fajny z niego chłopak. Mam nadzieję, że te dwadzieścia podpunktów rozjaśniło Wam sytuację, dziewczyny.
I życzę Wam fantastycznego, miłego dnia i widzimy się stosunkowo szybko. Pa! Jeżeli podoba Wam się mój kanał, lajkujcie, komentujcie na dole, dzielcie się Waszymi rozkminami związkowymi. Możecie się oczywiście zapisać, to jest gdzieś na dole taki czerwony guzik, tak słyszałam. I jeszcze jest taki dzwoneczek, który nie pozwoli Wam spóźnić się na żaden mój nowy odcinek. Mua!